Szanowni Państwo, witam Was w kolejnym odcinku programu wędkarskiego Wobler, emitowanego na łamach telewizji Gawex. Dzisiaj pokażemy Was coś, co nie jest kojarzone z początkiem listopada, a z późną jesienią, coś, co przez wiele lat uważane było tylko za domenę miesięcy ciepłych, a mianowicie karpiarstwo. Wiele lat temu uważano, że można je poławiać od maja do końca wakacji, ewentualnie troszkę września. Zahaczaliśmy dlatego, że twierdzono, iż twierdzono, że na skutek oziębienia wody te ryby przestają absolutnie żerować. Jest to nieprawdą, o czym dzisiaj będziecie mogli się przekonać. Będziecie mogli się również przekonać o tym, jak mocno ewoluuje wędkarstwo, a wędkarstwo karpiowe naprawdę postęp, poczyniło znaczne postępy. W porównaniu do tego, co było wcześniej, to jest nieporównywalne. Pamiętam, kiedy ja zaczynałem swoją przygodę z wędkarstwem, używało się jednej wędki do łowienia płoci, szczupaków, karpi, ewentualnie zmieniano żyłkę i zestaw końcowy. Dzisiaj karpiarstwo to jest całkiem odmienna szkoła jazdy, o czym za chwilę będziecie mogli się przekonać. Miesiąc nietypowy, początek listopada, a my bierzemy się za karpiowanie. Wydawać by się mogło to niemożliwe, natomiast jest z nami człowiek, Piotr Burno, witam Cię bardzo serdecznie, który udowodni, że i o tej porze roku skutecznie można poławiać karpie, nie tylko poławiać karpie, ale poławiać okazałe karpie, bo to jest człowiek, który łowi ryby na porządku dziennym, u niego są ryby pomiędzy dziesięć a dwadzieścia kilogramów, jego rekord to dwadzieścia dwa, tak?
Witam Cię, Mariuszu.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa sto, złowiony siódmego października, nieopodal w sumie Szczecinka, bo jesteśmy, nie powiemy dokładnie nad jakim akwenem, niech wędkarze będą ciekawi, natomiast jesteśmy niedaleko Szczecinka.
dwadzieścia dwa sto. dwa sto. Złowiony siódmego października, dokładnie.
To możesz też zapewnić, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Piotrze, kiedyś uważano, że karp to jest ryba ciepłej wody. Tylko i wyłącznie, właściwie zaczynał się długi weekend majowy, zaczynano nęcić, bo podobno się wtedy budził. Czerwiec, lipiec, sierpień, miesiące karpiowe. We wrześniu już zapominaliśmy o karpiach. Jak to jest teraz?
No takie stereotypy kiedyś krążyły w ogóle w, w prasie i wszędzie wśród karpiarzy. W tej chwili też mamy troszeczkę inną sytuację, bo mamy łagodniejsze zimy, nie? I ta ryba praktycznie, jeśli nie ma pokrywy lodowej, jest, yy, znaczy można tą rybę łowić praktycznie przez cały rok, jeśli nie będzie pokrywy lodowej. Oczywiście intensywności brań nie będziemy mieli takiej samej jak lato, ale Ten właśnie przełom jesieni i zimy, te późne miesiące, o których właśnie w tej chwili powiedziałeś, to są najlepsze miesiące na duże okazy, nie? Najlepsze miesiące na duże okazy.
Mówisz, że nie ma lodu. Faktycznie, te zimy są dużo bardziej łagodne niż to jeszcze paręnaście lat temu, parę lat temu też tych zim nie było. Natomiast ja pamiętam jako dziecko, łowiąc z lodu, także mieliśmy karpie na haku, bo ich się nie wyciągało. Delikatne zestawy, gdzieś mormyszka. On potrafił wziąć, natomiast był nie do wyciągnięcia. Teraz raz, że mamy inny sprzęt, dwa, że nie ma lodu, więc praktycznie możemy łowić przez cały rok.
Dokładnie, dokładnie.
Dobrze, jak się do takiego jesiennego wędkowania przygotować? Czym ono różni się od wędkowania letniego? Podejrzewam, że trochę inne zestawy, trochę inne przynęty, no i trochę inne zanęty.
Wszystko to jest związane z tym, że ta ryba pomimo tego, że y, przygotowuje się do zimy i gromadzi ten pokarm y, na zimę, ona już i tak troszeczkę mniej żeruje. Nie żeruje aż tak intensywnie, nie pobiera tyle pokarmu y, jak latem. Z tego też tytułu nęcimy też ostrożniej, mniej, delikatniej, przynajmniej ja tak nęcę, nie? I przynęty też ja używam, no przede wszystkim pojedynczych kulek, choć w zasadzie czasami też używam podwójnych zestawów, nie? Ale przede wszystkim używam pojedynczych kulek w tym sezonie.
W sezonie tym właściwym, czyli letnim, kiedy jest ciepło, jak długo przygotowujesz łowisko, zanim zaczniesz wędkować?
Wszystko zależy od tego, na jaką zasiadkę się szykuje. Czy to będzie zasiadka kilkudniowa, czy to będzie na przykład tak zwana szybka nocka gdzieś tam z marszu, nie? Jeśli jest to zasiadka kilkudniowa, przygotowuję najczęściej tak dwukrotnie zanęcam, z tym, że ja nęcę grubo powiedzmy, to znaczy nie chodzi o ilościowo, tylko nęcę samymi kulami, jak przygotowuję łowisko. Nie używam żadnych ziaren, żadnych ziaren. W trakcie nęcenia do tego menu mojego wchodzi orzech tygrysi i pelet, nie? Nie używam kukurydzy od chyba trzech sezonów, a to tylko i wyłącznie dlatego, żeby wyeliminować brania leszczy i udało mi się to. Nie mam brań leszczy, praktycznie w tym roku żadnego leszcza nie wyciągnąłem.
Orzechy tygrysie to jest przysmak, który <laughs> również spożywany jest przez ludzi. Tak, takimi frykasami ta, raczy, raczymy nasze ryby. Natomiast dobrze, a przy takim typowo jesienno, praktycznie już zimowym łowieniu karpi, jak wygląda nęcenie, jak wygląda przygotowanie łowiska? Czy nęcimy, czy, czy jednak punktowo to robimy? Jak ty to robisz?
Ja robię to punktowo. Punktowo niewielka ilość zanęty na zestaw, to tak praktycznie tutaj mamy taką łopatkę. Ja wywożę albo modelem sterowanym, albo pontonem, w zależności od tego, na jakim łowisku łowię. I to jest dosłownie maksymalnie dwie łyżeczki pokarmu plus woreczek P V. No nie, nie wyciągnę teraz, bo mamy teraz opady i mi się to po prostu rozpuści, nie?
No tak, jest, jest wilgoć.
Woreczek P V, który zakładam bezpośrednio tutaj na, o tutaj może pokażę przy, przy zestawie. Zapinam tutaj, albo możemy przewlec przez całość specjalną igłą i dociągamy tutaj woreczek i mamy wtedy Zestaw gotowy do zarzucenia.
Zaraz pokażemy techniczną budowę zestawów, natomiast yy, pytanie. Zarówno ja, jak i ty trochę lat mamy. Pamiętasz, jak wyglądało karpiowanie yy, na początku twojej drogi wędkarskiej?
No, pamiętam, pamiętam. No, jeśli chodzi o sprzęt, to trzeba było improwizować. Nie? Pierwsze wędki, no to nawet morskie używaliśmy. Zresztą sam pamiętasz zresztą, jakie, jakie wędki wtedy były. No, z żyłkami może nie było już takiego problemu, nie, ale kołowrotki to też były ciężkie do dostania. Najczęściej e, zwykłe jakieś tam najprostsze kołowrotki człowiek używał. Gdzieś tam producent jakiś wymyślił z wolnym biegiem e, i człowiek, znaczy wędkarze tego używali. Ale one długiej żywotności nie miały ze względu na słabą produkcję. No w tej chwili mamy sprzęt naprawdę z, bardzo mocny, wytrzymały, jesteśmy w stanie wyciągnąć.
Wtedy uniwersalną przynętą był ziemniak, bo właściwie od ziemniak kukurydza.
Tak, od tego, od tego zaczynaliśmy, od tego większość wędkarzy zaczynała, nawet pamiętam takie etapy, które, w których ziemniaka zakładaliśmy na kotwicę.
Czyli słuchaj, zanim przejdziemy do przynęt, zanęt, pokażemy, jak wygląda teraz sprzęt wędkarski, bo specjalizacja w karpiarstwie osiągnęła już chyba apogeum. Nie ma chyba drugiej metody, która jest tak wyspecjalizowana, bo praktycznie wędek karpiowych nie da używać się do żadnej innej metody połowu. No dobrze, możemy łowić duże leszcze, ale właściwie co więcej jest?
No ale to nie jest, nie jest wtedy komfortowe, nie? Bo jednak te wędki są y, ciężkie, nie?
No właśnie.
A metoda y, połowu leszcza chyba bardziej by się sprawdzała federkiem, nie? Jak taką ciężką karpiówką.
Czyli co? Zademonstrujesz nam teraz sprzęt.
Oczywiście, oczywiście.
Przed nami typowy zestaw karpiowy. Tak jak mówisz, w obecnych czasach mamy tego wolnego czasu bardzo niewiele, więc chodzi o to, żeby się dostać na łowisko, w miarę szybko rozłożyć i zacząć wędkować, bo jednak to jest kwintesencją wędkarstwa, wrzucenie zestawów do wody i oczekiwanie nabrania. W waszym wypadku, w przypadku karpiarzy, to czasami zajmuje bardzo dużo czasu, a czasami jest chyba inaczej.
No czasami jest inaczej, nie? Czasami jest tak, że jak ostatnio tą swoją największą rybę wyciągnąłem po dwóch godzinach od wywiezienia zestawu, nie? A czasami siedzimy tak, że siedzimy dwie doby bez brania.
Klasyczny zestaw. Stojak. Co nam o nim powiesz?
No to jest klasyczny taki zwykły rodpod. Rodpod na stanowisko na trzy wędki, a z tego tytułu na trzy wędki, bo na komercjach możemy łowić na trzy wędki, na dzikich wodach łowimy tylko na dwie wędki. Także, ale jesteśmy przygotowani, że możemy sobie tutaj tą trzeci, ten trzeci zestaw dopasować. Cóż mogę tu powiedzieć więcej?
Elektronika.
Elektronika, no sygnalizatory brań w tej chwili są bardzo czułe i są odporne na warunki atmosferyczne, tak jak w tej chwili jesteśmy w deszczu, możemy stać, możemy stać, yy, znaczy się sygnalizatory mogą sobie być na yy, zewnątrz i im po prostu nic nie będzie od yy, tego deszczu. Yy, no cóż o tym jeszcze mogę powiedzieć? Mają tutaj yy, czułość brania, bo łowiąc na przykład przy większej fali, gdzie jakiś tam jest ruch, możemy sobie ustawić, że po prostu yy, sygnalizator będzie yy, z opóźnieniem nam sygnalizował branie. Nie? Mamy też tutaj czułość, podświetlenie nocne i tam jeszcze tam różne inne historie.
I centralkę, bo możesz być od wędek paręnaście metrów, a wiesz, na którą następuje branie, tak?
Tak, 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 tak. W tej chwili większość centralek ma, że
Widzimy, że bierze niebieska. No.
po braniu mamy niebieska, tak jak mamy tutaj ten hangerek niebieski i czujniczek też jest niebieski, także tutaj mamy czerwony. Gdy nastąpi branie, zapala nam się dioda czerwona, nie? Gdzieś zasięg takich odbiorników jest do dwustu metrów, czasami więcej, nie? Ten jak raz ma dwie, między dwieście a trzysta metrów.
Mamy załamanie pogody. Miało być dzisiaj słońce. Wydawać by się mogło, że pogoda lepsza na karpie, natomiast siąpi, jest takie lekkie załamanie. Czy ty byś się w taką pogodę na ryby wybrał?
Tak, oczywiście. Jest to moim zdaniem najlepsza pogoda. Zresztą nie, moim, nie tylko moim zdaniem, bo wielu karpiarzy, większość karpiarzy twierdzi właśnie, że na, na załamaniach pogody są najlepsze brania właśnie, w delikatną mrzawkę, w delikatny deszcz, nie?
Twierdzi się, że te nasze łowiska, te łowiska pomorskie, one są znacznie trudniejsze od tych łowisk na południu naszego kraju. Tam jednak karpiarstwo jest dużo bardziej rozwinięte, tych łowisk karpiowych jest więcej, są łatwiejsze. Czym my możemy zachęcać wędkarzy z tamtych regionów, żeby przyjeżdżali do nas?
No oczywiście, oczywiście.
Ale czym? Co, co, byś, co, co byś powiedział, żeby, żeby oni chcieli tu przyjechać?
Większość łowisk na południu Polski to są jakieś wyrobiska, jakieś pożwirowe, czy jakieś tam yy, pokopalniane. Yy, a tu mamy dziką, naturalną wodę, nie? Także nie jest spotykana tam na południu Polski w takich ilościach jak u nas.
Czyli, czyli natura. Środowisko naturalne to jest to, co jest naszym atutem.
Natura, dokładnie, dokładnie.
Ja tobie powiem, bo być może ty tego nie wiesz, na pewno też tego jeszcze nie wiedzą nasi szczecineccy wędkarze. E, nastąpiła zmiana operatu rybackiego na obwód rybacki jeziora Trzesiecko, tak to się nazywa.
E, Wiemy, że mamy jedno łowisko, które predysponowało, predestynowało do tego, żeby nazywać się łowiskiem karpiowym, natomiast to, to jest jezioro Lipno, natomiast nie można było zarybiać karpiem. Takie są przepisy. Nastąpiła zmiana operatu, rokrocznie do wód tego jeziora legalnie, to trzeba podkreślić, będzie trafiało sto kilogramów karpia, także myślę, że za parę lat będziemy mieli również piękne łowisko, nad które, mam nadzieję, przyjedziesz.
Dziękuję za zaproszenie, na pewno skorzystam.
Zestaw stojak mamy mówiony, wędziska, no inna bajka. W porównaniu do tego, co jeszcze było niedawno, ja pamiętam te pierwsze wędziska karpiowe, później jak to ewoluowało, natomiast teraz to są, wydaje się, patyczki.
Tak, tak, tak. Na pewno blanki są cienkie, ale za to są niezwykle wytrzymałe.
Całkiem inna rękojeść, tak?
Tak.
Całkiem inna rękojeść, tak? Nie, nie ma już pianek, nie ma korków.
Aczkolwiek są producenci, którzy jeszcze używają pianki. Używają, tu jak raz mamy taki model yy, wędziska yy, trzyfuntowego, yy, jeśli chodzi o siłę wyrzutu, ciężar wyrzutu trzy funty i długość trzy sześćdziesiąt, nie?
Trzyfuntowy to jest ciężar wyrzutu, właśnie.
Jest to wędka yy, taka bardziej typowo rzutowa, nie? Yy, gdyż charakteryzuje się tu już tutaj przelotką pięćdziesiąt średnicy, nie? To są właśnie wędki, które są robione typowo pod rzut, pod rzut, nie? Aczkolwiek wykorzystywane są i do wywózki, i do rzutu, no jest to bardziej taka wędka uniwersalna i z bardzo dużym zapasem mocy, naprawdę jest bardzo wytrzymała.
Wędki wyrzutowe to znaczy, że wyrzucamy. Mówisz o wywózce, to znaczy, że wywozimy zestawy, tak?
Tak.
Bo to też nie dla wszystkich, dla Ciebie to jest oczywiste, ja to rozumiem, ale nie wszyscy mogą, mo- mogą się w tym rozeznawać.
Wywozimy, tak.
Kołowrotek duży.
Ty, typu Big Pit ja stosuję bez wolnego biegu, nie wiem dlaczego, po prostu <laughs> dla mnie takie są bardziej praktyczne, nie? Ja uważam, że jak są dwa mechanizmy w środku, to ten jeden jest odrobinkę słabszy. Z przednim hamulcem, z, z dużą średnicą szpuli tutaj na, jak raz na mój model, to jest dziesięć tysięcy, wchodzi żyłki zero trzydzieści pięć czterysta pięćdziesiąt metrów. Także jestem przygotowany na i rzut, taki powiedzmy tutaj do stu do stu dwudziestu metrów, mogę sobie śmiało tą wędką rzucić. I do dalszej wywózki nawet na dwieście do dwieście pięćdziesiąt metrów i
Jak daleko Ty poławiasz karpie od stanowiska?
wszystko zależy od tego, na jakim łowisku łowię. Są łowiska, na których nie muszę daleko wywozić, bo mogę łowić trzydzieści metrów od brzegu, zachowując odpowiednią e, ciszę na łowisku, a są takie łowiska, na które naprawdę trzeba daleko wywieźć.
A jak głęboko łowisz? Ja wiem, że to też zależy od łowiska i od pory roku, bo to jest bardzo istotne, nie?
E, to znaczy, oczywiście, oczywiście. Na, znaczy najgłębiej na tych naszych łowiskach łowiłem na dwunastu metrach i to z powodzeniem. Z powodzeniem, gdzie kiedyś po prostu e, wszyscy uważali, że karpie jednak łowimy na wodach płytkich, na wodach płytkich, na wypłyceniach, gdzieś na blatach.
No właśnie.
No a ja łowię głęboko, głęboko.
Tą głębokością nawet mnie zaskoczyłeś. Ja nie słyszałem o karpiach łowionych na tak dużych głębokościach, aczkolwiek przy typowaniu stanowiska na nieznanej wodzie też szukamy jakichś górek, jakichś stoków, jakichś yy, yy, Jakiegoś urozmaiconego dna.
Przede wszystkim szukamy, w, jeśli jest łowisko zarośnięte, miejsc wolnych od zielska. Ja na przykład nie unikam miejsc mulistych, bo wielu wędkarzy szuka czystych placów, twardych, żeby lepiej tą zaprezentować przynętę. Dla mnie znowu wydaje się, że w miejscach mulistych ryba ma naturalne, naturalną stołówkę, nie? I, i tam jest ta ochotka, tam są inne żyjątka i po prostu trzeba odpowiednio dostosować zestaw i można łowić.
Coś, co mnie zaskoczyło, powiem Tobie szczerze, to to, że Ty masz nawiniętą żyłkę. Nie używasz plecionki.
Nie używam plecionki.
Co jest tego powodem?
To znaczy się tak, moim zdaniem plecionka przy nieumiejętnym holu, nie, kaleczy bardzo mocno pysk. A my jako karpiarze, łowiąc szczególnie na dzikich wodach, tutaj u nas, staramy się jak najbardziej delikatnie obchodzić się z tą rybą, żeby tej rybie nie stała się krzywda, żeby móc ją powtórnie złapać, nie? I obchodzimy się z nią delikatnie. Dlatego ja, łowiąc na żyłkę,
Robisz to z premedytacją.
robię to z premedytacją. No i żyłka też wypacza drobne błędy w holu, bo jest jednak elastyczna, także czasami jak popełnimy jakiś błąd, to żyłka nam to naprawi, plecionka już niestety nie, wy, nie, nie wybaczy błędu.
Żyłka główna to żyłka fluo, natomiast może przed kamerą tego dobrze nie widać, używasz przyponu strzałowego.
Tak, tak.
Wytłumacz też, o co chodzi, bo, bo może nie każdy wie.
Jest to przy, przypon strzałowy, używam ze względu na charakterystykę dna bardzo daleko.
Ile, ile metrów używasz jego?
Minimum dwie długości wędziska, ja tutaj mam około dziesięciu metrów, nie? Około dziesięciu metrów, nie?
No to nie, będzie, no nie będziemy wyciągać, tak? W kolorze, w kolorze transparentnym ona jest, tak?
Około dziesięciu metrów.
Strzałówka.
Tak, to jest żyłka mono, żyłka mono o średnicy zero przecinek sześćdziesiąt powleczona fluorokarbonem, nie? Po to, żeby wzmocnić wytrzymałość na, na przetarcia. A dlaczego? Tak jak wspomniałeś, na taki zestaw łowię. Łowię na taki zestaw, bo u nas w wodach jest bardzo dużo małż, racicznic, nie?
Dlatego, że mamy czyste wody, bo to trzeba podkreślić, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie. Nad taką właśnie się znajdujemy, nie? I bardzo dużo jest racicznic i zwykła żyłka, e, taka standardowa tutaj zero trzydzieści pięć, co ja mam nawiniętą, no nie wytrzymuje starcia z takimi e, ekstremalnymi warunkami, nie? E, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, ułatwia też hol, e, przypon strzałowy w miejscach e, zarośniętych, nie? Jest, jednak możemy e, bardziej, bardziej po prostu forsować ten hol, forsować ten hol, żeby tą rybę wyciągnąć. No i troszeczkę nam ścina tą roślinkę, nie?
Dobrze, mamy wędki, mamy stojak, podbierak też niebagatelnych rozmiarów.
Tak, tak, tak. No minimalny rozmiar podbieraka powinien...
Oddaj mi wędkę, podnieś podbierak, pokażmy naszym widzom.
Minimalny rozmiar o, podbieraka powinien wynosić metr na metr.
Czyli w sumie taki nieduży człowiek też się tu zmieści.
Tak, oczywiście, oczywiście, metr na metr. No, ja mam tutaj w, chyba czterdzieści pięć cali, to jest sto siedem i pół na sto siedem i pół.
Używasz pływaka, też nie każdy wie, co to jest, a to bardzo pomaga, tak? Ty, szczególnie jak jesteś sam na łowisku.
Oczywiście, ułatwia, ułatwia wprowadzenie ryby do podbieraka, bo kładziemy wtedy podbierak, podbierak nam się nie zatapia, nie? Leży sobie, czeka na, na to, aż do, yy, dociągniemy rybę do podbieraka. To jest yy, przy połowie z brzegu, yy, przy połowie z pontonu, nie? Czasami jak jest ekstremalny hol w ciężkich warunkach, ten podbierak lubi nam wypaść, nie? A w, w takim przypadku zostaje na wodzie, nie tracimy sprzętu.
Tym bardziej, że te podbieraki też do najtańszych nie należą, no nie ma się co oszukiwać.
No nie, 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 nie należą, nie?
E, powiedz mi, najdłuższy hol karpia, którego ty holowałeś?
To znaczy byłby najdłuższy hol Amura.
Ile, ile to trwało? Tak? Ile, ile walczyłeś z tą rybą?
Tak. Znaczy około czterdziestu minut i jej nie wyciągnąłem. <laughs> No, widziałem ją kilkakrotnie, kilkakrotnie ryba to była też ponad dwadzieścia pięć kilo, nie?
E, tak, bo
Ale nie dałem rady w gąszczu roślinności. Tak w, po prostu się zaplątał, że nie było możliwości go wyciągnąć.
amurem teraz już łowisk zarybiać nie można, natomiast one jeszcze występują w naszych wodach. To są ryby, które często towarzyszą właśnie karpiom na, na tych łowiskach i częst, często padają, e, znaczy są łowione przy okazji zasiadek karpiowych.
Tak, dokładnie, dokładnie.